Halo, halo, widz, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak, mamy dzisiaj piątego kwietnia, no i typowo jak to robię codziennie, pokażę wam nowy sklep Fortnite, ale jeszcze za tym, no to przypomnę, widzę, że jak nie subujecie tego kanału, to możecie walnąć suba, bo lecimy po siedemdziesiąt dwa tysiące, no oraz możecie strzelić łapeczkę oczywiście e, tutaj pod filmikiem. E, I co, widzę, dodam tutaj do znajków dziesięć osób, które mnie zaprosiły, jak to robię codziennie e, na każdym sklepiku, więc zapraszajcie mnie do znajek, jak chcecie mieć mnie po prostu e, na swojej liście i wpadajcie później na jakieś fajne gierki, na przykład na streamach z gier z widzami, e, czy coś takiego. Dobra, myślę, że możemy lecieć do sklepu, widzowie, ale jeszcze za tym, no tutaj tylko e, taka jedna rzecz. Możecie użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite, widzowie. Wielkie pozdro. E, I swoją drogą dzisiaj mamy piątego kwietnia, czyli jest to, jak się nie mylę, Śmigus Dyngus. Napiszcie w komentarzu, e, czy zrobiliście komuś jakieś pranki, albo czy macie plan zrobić jakieś pranki. Będę przypinał serduszka, z chęcią sobie rano to poczytam i, i się kurczę pośmieję tutaj z pranków. E, dobra, przechodzimy do sklepu. Po pierwsze, mamy sportową skrytobójczynię. Jest to pani, która ma bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo dużo styli. Mianowicie mamy tutaj z czapką, z maską, e, z maską, z jakąś na oczy maską, nie wiem, o jakimiś okularami oraz bez niczego. Tutaj taka, wiecie, sportowa, pani sportowa tutaj, jak widać, sportowa, <laughs> dokładnie tak. E, dalej, pompałki wróciły, takie kilofy podwójne e, z takim dźwiękiem. Ciekawe, ciekawe kilofy, że tak powiem. E, mamy syrenę, syrena, jak wiemy, spocony bardzo skinek, e, aczkolwiek, no, powiem wam, jest naprawdę ładny, w sensie skin Benjyfishy'ego, nie? E, on był w zestawie Benjyfishy'ego, ja mega polecam, skin jest kozakiem, oczywiście dwa style, taki zwykły oraz czarno-biały, który właśnie się tutaj pokazał. E, no, mamy dwa style, mamy również wilka, czyli ziomeczka tutaj od pani e, Syreny. Taki sam wariant styli, właśnie czarno-biały i zwykły. E, topory K S O, e, takie tutaj z całusem jakimś, ze szminką odbitą, e, nie wiem czemu. Ostrza refleksyjna za pięćset, to jest fajny kilof, taki przycinak taki podwójny, ja, ja lubię sobie nim czasem pograć, jest spoko. E, dalej wróciła płomień, czyli Renegade Raider. Renegade Raider w sklepie, widzieliście? W ogóle nie wiedziałem, że ona ma fioletowe oczy. Ona miała wcześniej fioletowe oczy? Lol, nie wiedziałem. E, I ma taką kulkę na plecy, czerwoną, taką czerwoną kulę e, ognia. Wrócił Miraż, słuchajcie. O, najsik, najsik. Miraż, bardzo ładny skin e, ze skrzydłami. Pamiętam, jak kupiłem go trzy minuty przed tym, jak wyszedł ze sklepu. Specjalnie leciałem do kompa, bo dopiero wtedy wróciłem e, do domu, pamiętam, i no i chciałem go kupić i zdążyłem. E, mamy również Luminosa, czyli skinek, który jest, kurczę, bardzo, ale to bardzo, bardzo ładny, jak tak na niego patrzę. E, Gwiezdny Topór, no to chyba klasyk, taki Fortnite'owy, każdy myślę go zna, bynajmniej większość, bo no już jest długo, już jest długo w Fortnite'cie. E, dalej, Potrzaskana Fala, to jest super skórka do broni. E, ja gram nią często, jest naprawdę spoko, jakby taka, wiecie, mniej animowana, leciutka, łatw, ładna, e, mega spoko. Lotnia Arkana, która była przyznawana za darmo podczas eventu, w którym odblokowano Tomigana, jak się nie mylę. Jak się mylę, napiszcie w komentarzu, przepraszam. E, mamy niepamięć, no tutaj dwa style, złoty oraz czarny. E, czacha, czacha, pani czacha. E, Taki walentynkowy trochę skin, skin bym powiedział, a do walentynek jeszcze tam bardzo długo. E, ale spokojnie, bardzo ładny. E, czaszka może być również tutaj serduszkiem, jak widać, mega fajne. E, nowa skórka do broni kabelki, o, tego jeszcze nie widziałem, ciekawe, ciekawe. Aha, czyli jakby taki prąd przechodzi przez te kable, jak strzelamy. Fajne, mega fajne, jak dla mnie taka ósemeczka. E, Leave the door open, oczywiście to wiadomo. E, emotka uff. Takie wiecie, o, uff, <laughs> X D. E, podwójny tan, emotka, którą możecie zatańczyć z kumplem, synchro emotka, inaczej mówiąc, mega spoko. E, oczywiście tutaj króliki, no bo jak wiemy, no, no jeszcze mamy je w sklepie. E, tutaj króliczki, kwaczątko, pastelówka, królik koszmar, stalowa siekiera, Holender, Meg, e, Stel, no to wszystko, co widzicie na ekranie, co było na poprzednich dniach w sklepie, e, widzowie, więc no to się nie zmieniło. Tutaj Webster, Meg również dalej są w sklepiku, e, wczorajsze skiny, e, pakiet, zestaw, karnet i ekipa Fortnite. No i co, to na tyle w tym sklepie. E, widzowie, słuchajcie, jeżeli chcecie, możecie użyć oczywiście kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite, zostawić subika, łapę w górę, wpadajcie na Discorda, na Insta, linki w opisie. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie, miłego śmigusa, dyngusa piątego kwietnia. Trzymajcie się, siemaneczko, elo elo, bye bye, cześć, cześć, piona.